Witajcie, moi drodzy. Tutaj Ziggy z Teksasu. Dzisiaj nadaję z Canyon Lake, też w środkowym Teksasie, tuż na północny wschód od tego dużego miasta San Antonio. Pogoda trochę przyjemniejsza. Temperatura na zewnątrz jest w granicach trzydziestu stopni. Rano było tylko dwadzieścia siedem, więc dało się odczuć różnicę temperatur. O pogodzie powiedziałem, a teraz jeszcze kilka kilka informacji o tym tygodniu, moi drodzy, ponieważ, jak już kiedyś Wam wspominałem, nie będzie mnie w piątek, sobotę, niedzielę i poniedziałek, bo wybieram się do Meksyku. To jest prezent od mojej córki. Mam nadzieję tam spędzić wspaniale czas w gronie rodzinnym, bo jedzie jeszcze z nami wnuczka, moja żona. Zatem poranniki będą nagrane wcześniej, ale będą i w piątek, i w poniedziałek, i zaplanowane filmy ukażą się i w sobotę, i w niedzielę, i w te wszystkie dni, kiedy mnie nie ma. Jednocześnie mniej więcej pokażę Wam, gdzie jadę, w jakim kierunku. Mam nadzieję tam nagrać ciekawe materiały stamtąd. Prawdopodobnie nie uda mi się niczego zrobić na żywo, bo nie mam roamingu. Chyba że uda mi się tam złapać gdzieś, na przykład na mieście jakieś Wi-Fi. To wtedy tak. Więc y, idźcie na kanał, oglądajcie, bo wszystko będzie tak, jak było, mimo to, że mnie nie ma. Y, moi drodzy, a ja dzisiaj kieruję swoje słowa Właściwie nie tyle do was, chociaż chcę, żebyście je też usłyszeli, ale do tych wszystkich istot, które są istotami źródła, ale w tej chwili są po ciemnej stronie mocy. Przy czym od razu robię zastrzeżenie, że nie mówię do istot, które nie mają nic wspólnego ze źródłem, które nie pochodzą ze źródła na różne sposoby. A więc do istot źródła, które są po ciemnej stronie mocy. A moi drodzy, jesteście w bardzo różnych sytuacjach dzisiaj. Prawdopodobnie pracujecie jako naukowcy, celebryci, dziennikarze, ale również jako zarządzający wieloma instytucjami, korporacjami, również jako zarządzający w instytucjach rządowych lub też w samym rządzie albo instytucjach związanych z nim, tak jak kongresy czy sejmy lub różne instytucje rządowe. Moi drodzy, nie uciekniecie od tego, że jesteście istotami źródła. A to jest cecha, która was wyróżnia, mimo to, że dziś znaleźliście się z różnych powodów po ciemnej stronie mocy. Niektórzy z was, i teraz spróbuję to rozgraniczyć, niektórzy z was zrobili to z pełną świadomością, yy, znając historię, znając powody, dla których ciemne siły dzisiaj walczą o utrzymanie swojej władzy, jak również o zdominowanie, całkowite zdominowanie ludzkości i przejęcie całkowitej władzy nad ludzkością, nad innymi istotami źródła. Więc do was też będę mówił. Biorę pod uwagę również to, że wśród tych wszystkich, które wymieniłem, są istoty źródła, które nie mają pojęcia o tym, w czym dziś uczestniczą. Po prostu w gorszy albo lepszy sposób starają się wypełnić swoje obowiązki, zostali powołani do pewnych instytucji i nawet kiedy czasami wydaje im się to e, dziwne, to co wykonują lub kazano im wykonywać, e, lub jakby sprzeczne z ich e, poczuciem własnego sumienia, to jednak to robią. Mówię również do was. I mówię też do tej części, która wprawdzie już się zorientowała, w czym bierze udział i wie, że plany, jakie zresztą ciemna strona nie ukrywa, jakie są, To tkwicie w tym z różnych powodów. Dwa główne to są takie, że robicie to dla pieniędzy, albo drugi powód, robicie to z lęku o samego siebie lub swoją rodzinę, czy też pozycję. A jednak mówię do was wszystkich. Otóż, moi drodzy, mimo że tak bardzo ukryliście się w ciemności, w sensie takim, że dziś reprezentujecie tą ciemność, czyli stronę, która stara się przejąć całkowitą władzę nad ludzkim umysłem, ciałem i duchem. I wy bierzecie w tym udział, to jesteście stygmatyzowani, jesteście naznaczeni światłem. Wy też jesteście światłem, chociaż to światło w was mocno przygasło, ale nie da się go zgasić zupełnie. E, dlatego mój apel, nie idźcie tą drogą, moi drodzy bracia, istoty źródła, którzy dziś jesteście po ciemnej stronie życia. I pewnie teraz wielu z was zadaje sobie pytanie, czy też waha się nad rozważeniem takich słów, jak z tego wyjść. Pewnie niektórzy jeszcze nie są gotowi na takie pytanie, ale kiełkuje w was taka myśl, która bardzo będzie was piekła, dotkliwie dotykała, czy to w marzeniach sennych, czy na jawie. I pewnie będzie ta część, która nie chce znaleźć żadnego rozwiązania. To prawdopodobnie będzie ta część, która wie o tym, jakie rozwiązania są szykowane i sama nie tylko uczestniczy w tych rozwiązaniach, ale je też inicjuje. A jednak wszyscy mają szansę. Jaka to szansa? Nie idź tą drogą. Wiem, że to jest trudne, bo pewnie będzie się wiązało z tym, żeby zdecydować, podjąć bardzo, bardzo ważną i być może trudną dla ciebie decyzję. Odejść z tego, co robisz dziś. Jak to rozpoznać? Czy jesteś na właściwym miejscu i wykonujesz swoje obowiązki dobrze, czy nie?
Jeśli w twojej pracy kiedykolwiek lub w jakikolwiek sposób musiałeś podjąć, czy też podjąłeś decyzje, które prowadziły do e, utraty przez inne istoty ich zdrowia, ich wolności, ich suwerenności, ich życia, to musisz wiedzieć, że działasz przeciwko życiu. Jesteś przeciwnikiem życia. E, jeśli zaś w twojej pracy nie było takiej sytuacji, to jesteś w tym tak gdzieś trudnym miejscu w dobry sposób. Jeśli możesz o sobie powiedzieć, że przyczyniasz się do budowy życia i do jego rozwoju, to jesteś w dobrym miejscu. I my wiemy dzisiaj o tym, że nawet w tym systemie politycznym, w systemach rządowych, w systemach korporacyjnych są ludzie, którzy robią dobre rzeczy dla całej ludzkości, a dla jej dobra, jednocześnie przyczyniając się do kreacji życia. Jest ich niestety niewiele. Zatem, moi drodzy, możecie już dziś podjąć decyzję: ja nie chcę uczestniczyć w kreacji, która doprowadzi do czyjegokolwiek zniewolenia, braku suwerenności, utraty zdrowia lub utraty życia. Odpowiedz sobie na te pytania. Tutaj powiem ze smutkiem, że wielu z was wewnętrznie może być przekonanych, że robicie to z troski o ludzi, kiedy wydajecie nakazy, na przykład związane ze zdrowiem, które tych ludzi zmuszają do podjęcia takiej, a nie innej decyzji i łamiecie ich wolną wolę. Otóż nie, nie przyczyniacie się do ich dobra. Wręcz przeciwnie. Łamiecie ich wolną wolę, łamiecie ich wolność, łamiecie ich suwerenność. I być może przyczyniacie się do utraty przez nich zdrowia, jak i życia. Musisz mieć tego świadomość. I mówię tutaj również do tych wszystkich, którzy dziś działając w obrębie tak zwanych mediów, czy to prywatnych, czy publicznych, nieistotne, a przyczyniają się do tego, że działasz, kreując zniszczenie, siejąc zniewolenie, przyczyniając się do powstania zagrożeń dla zdrowia albo życia.
Dlaczego zwracam się z, tą, z tym apelem do Was dzisiaj? Ja bardzo podobny apel a złożyłem około trzech lat temu. Również do Was, do tej grupy istot. Ten apel te trzy lata temu miał na celu pokazanie Wam, że jeszcze macie czas, że przyjrzyjcie się różnego rodzaju działaniom, ale też narracji, która okłamuje Was, a Wy po podjęciu takich decyzji, które wynikają z tej nieprawdziwej narracji, narażacie się na bardzo mocne konsekwencje. I był czas, mniej więcej trzy lata. E, dzisiaj czasu już nie ma. E, pewnie część z Was dobrze wie, że e, jesteśmy w momencie, czy też tuż przed momentem, w którym załamią się systemy i w którym trzeba będzie podejmować bardzo e, szybkie i dość radykalne decyzje. A dlatego ten apel, że jest moment, ale nie ma już czasu, ale jest moment, w którym wy możecie powiedzieć, jak bohaterowie, stanowcze nie. Nie przyłączy się do tego systemu, nie przyłączy się do zniewolenia ludzkości, nie, przy, nie przyłączy się do tego, ażeby ludzie przez takie działania utracili zdrowie albo życie. Możesz to zrobić. Koszty tego dla ciebie mogą być radykalne. Możesz utracić stanowisko, pracę, apanarze, ale zastanów się, co jest ważniejsze dla ciebie. Utrata tychże, czyli pieniędzy, wypłaty, stanowiska, e, podziwu dla ciebie, czy też wzięcie na siebie odpowiedzialności za wyrządzone właśnie w taki sposób szkody i krzywdy. E, Jest odpowiedni moment, ale nie ma już czasu. Jeśli ktoś z Was chciałby powiedzieć o swojej decyzji, że taką podjął i chciałby o tym opowiedzieć u mnie, może to być anonimowo, bez pokazywania twarzy, ze zmienionym głosem, potrafimy to dziś zrobić, to proszę, zrób to, napisz. Tym samym pokażesz i dasz odwagę innym, którzy się wahają, a chcieliby to już w głębi serca zrobić. Bądź pierwszy, zrób to. Będziesz bohaterem. Ale to nawet nie o to chodzi. Po prostu będziesz przyzwoitym i uczciwym człowiekiem.
No, to będzie dzisiaj krótki porannik, ale jest specjalnie adresowany do istot, które są istotami źródła. Jest w nich iskra tego źródła, prawdy, iskra światła. I dzisiaj ta iskra jest stłumiona, przygaszona, wycofana, ale jest i nie da się jej zgasić. Więc zrób wszystko to, ażeby ta iskra znowu mogła rozgorzeć i żeby płomień Twojego światła oświetlał innych ludzi. Twoja prawda i Twoje działanie na rzecz dobra każdego człowieka. Wierzę w to, że Ty właśnie jesteś jednym z nich. Ty, który to zrobisz. Kocham Cię. Kocham Cię takiego, jakim jesteś. Nawet jeśli dziś jesteś po ciemnej stronie. Po stronie tych, którzy chcieliby zniewolić ludzkość. Kocham Cię. Kocham Cię jak istota źródła kocha istotę źródła. I wiedz, że czekamy na Ciebie tam, po drugiej stronie. Potrzebujemy Ciebie. Ale też wiedz, że my zrobimy to przejście tak czy tak. Bez Ciebie również. No. Powiedziałem, moi kochani, to wszystko do tych istot, bo bardzo mocno to czuję. Czuję to przejście, ten moment, moment krytyczny, w którym jesteśmy. On już nie jest na przyszłość. I ten moment to może być tydzień, dwa, miesiąc, dwa, ale nie dłużej. Jesteśmy w tym czasie, w tym momencie. I zapragnąłem to powiedzieć, bo wiem, że tam, po tamtej drugiej stronie jest bardzo wiele istot źródła, których miejscem jest strona światła, a nie ciemności. I teraz już do wszystkich. Kocham Was, trzymajcie się i do następnego porannika.